Witam serdecznie. Coraz częściej pytacie mnie, kiedy w końcu będzie to szkolenie z Ropama. Na tą chwilę chciałbym przekazać kilka informacji odnośnie urządzeń, jeśli chodzi o te urządzenia, które wchodzą w skład systemów właśnie Ropam. Właściwie mamy jeden system Neo IP bądź Neo LTE IP64 czy 64 IP. Tutaj kwestia jest tego typu, że mamy małą centralę i dużą centralę. Małą centralę i dużą centralę mamy w trzech jeszcze w dwóch wariantach. Dzisiaj sobie skupimy się na małej centrali, czyli Neo IP. Najprostsza, najkrótsza nazwa, dlatego od niej zaczniemy. Neo IP jest to centrala ośmioliniowa z możliwością rozbudowy do 32, 8 wejść na płycie z możliwością rozbudowy do 24, czyli to jest taki mały system dla zwykłych domków, dla większości małych domków jednorodzinnych. I teraz jakie są warianty? Bo tak jak powiedziałem, płyta występuje w trzech wariantach. Tak jak w naszym bez wbudowanego zasilacza i do tego potrzebujemy dołożyć taki ropamowski zasilacz, z tego tytułu, że on jest od razu zakończony taką kostką i wpinamy w dedykowane złącze. Do małych central jest mały zasilacz PSR Eco 2012. To jest 1,5 ampera, 20 watów, więc dużo z tego nie zasilimy, ale też umówmy się, te systemy nie są jakieś bardzo rozbudowane, duże, więc spokojnie to dla tą centralę wystarcza. Centralę możemy rozbudować takim modułem jeszcze z tych starszych, jeśli ktoś zna z Optimy, zapożyczonym modułem wejść. Tu jest 8 wejść na płycie, możemy 8 na płycie i 8 wejść na tym module możemy rozbudować. To podłączamy pod jedyne złącze, które umożliwia nam podłączenie takiej taśmy i możemy mieć już w tym momencie 16 wejść. Tak jak powiedziałem, centralę możemy rozbudować do 32. Niestety taki moduł może być tylko jeden i chociaż tylko jeden, to zaraz Wam pokażę do środka. No niestety też tak słabo to trochę wyszło, bo trzeba kombinować, żeby go upchać. Natomiast wracając jeszcze może do central, bo wszystkie centrale możemy rozbudować o te same jakby moduły. Natomiast jeśli chodzi o zasilacze, mamy albo bez żadnego zasilacza, wtedy dajemy zasilacz ropamowski, albo mamy już z zasilaczem, wtedy to jest IP, Neo IP PS, czyli z wbudowanym zasilaczem dajemy klasycznie, tak jak w większości systemów alarmowych, transformator dodatkowo, albo mamy jeszcze dokładnie to samo, co powiedziałem, czyli bez zasilacza albo już z zasilaczem w obudowie takiej plastikowej na szynę DIN. Dokładnie to jest w takiej, powiedzmy, obudowie i montujemy wtedy centralę już nie w obudowie plastikowej czy tam jakiejś metalowej, tylko na szynę DIN. I te centrale również występują właśnie albo do zasilenia za pomocą zasilacza, albo już z wbudowanym zasilaczem i potrzebny jest wtedy transformator. Także cztery rodzaje płyt, a tak naprawdę jedna. Wybieramy to, na czym nam zależy. Jeśli mamy obudowę z transformatorem, potrzebujemy samą płytę, wybieramy sobie Neo IP PS, czyli z wbudowanym zasilaczem, zasilamy ją z transformatora i mamy tak jak większość klasycznych systemów alarmowych. Jeśli budujemy system od początku, ja polecam Neo IP i zasilacz Ropama dedykowany. Zawsze jest to trochę więcej wartości razem i tak to będziemy sobie składać. Natomiast jeśli chciałbyś kupić centralę Neo IP w secie, czyli w takiej kompletacji, dostajesz ją z taką małą obudową. Ja ją tutaj otworzę. I ona już jest w secie, to ma zasilacz w komplecie, ma płytę i tak na dobrą sprawę obudowę. Mamy miejsce na akumulator 7 Ah i ten moduł musimy podłączyć na tasiemce, więc on musi być w pobliżu centrali. Tej tasiemki nie tniemy, nie przedłużamy. Natomiast kurczę, producent zapomniał o jakby dedykowanym miejscu, gdzie możemy ten moduł tutaj zamontować, bo centrala ląduje dokładnie w te miejsca. Na moduł niestety jakoś trzeba sobie przykombinować, gdzieś go tutaj wkitrać, tak żeby nie było kolizji. No niestety dostajemy takie z lepakami. Według mnie trochę słabo, według moich znajomych, którzy montują dużo Ropama, no też takie jakby do końca nieprzemyślane, ale to już zostawiam. Zazwyczaj mały system, 8 czujek zmieści się nam tutaj, 16 tutaj jakoś wkitramy. Powiększę, chyba bym już sięgał po centralę z serii 64, aczkolwiek te również możemy jeszcze rozbudować Takimi modułami wejść i wyjść na szynę DIN również występują opakowane. Te są w wersji RN, czyli klasyczne takie do obudowy. I modułów jeszcze możemy dołożyć takich wejść dwa do tej centrali. Wyjść również możemy dołączyć dwa, bo mamy 8 na płycie. Moduły wyjść możemy podłączyć 2, czyli w sumie 24 wyjścia będą, bo dorzucamy jeszcze 16. Także jakieś już nawet ciekawe rozwiązania w porównaniu z centralami, systemami konkurencji tutaj już mamy na tej małej płycie. O dużej dzisiaj nie mówimy, o dużej powiem w następnym filmie, tam jest zdecydowanie więcej możliwości. I teraz tak, jeśli chodzi o to, co mamy na samej płycie, mamy tutaj moduł Wi-Fi. Jeśli mamy jakieś kłopoty z Wi-Fi, możemy rozszerzyć to o moduł LAN. Wpinając to, wyłączamy Wi-Fi i podłączamy się tu zwykłym przewodem patchcordem do jakiegoś routera. Mamy wtedy stabilniejsze połączenie. Jeśli z tym Wi-Fi czy tam z LAN-em też nie do końca nam wszystko działa, no bo wiadomo, nie ma prądu, to router się wyłączył, nie mamy jego podtrzymania, więc nie mamy wyjścia na świat. Przy centrali Neo IP możemy dołożyć moduł GSM, oczywiście z anteną, i mamy Neo IP LTE, Neo LTE IP dokładnie w tym przypadku, czyli nie musimy od razu inwestować większych pieniędzy. Jeśli jesteśmy w zasięgu Wi-Fi, możemy spróbować na samym Wi-Fi. Jeśli to nie ogarnia, możemy się rozszerzyć o podłączenie kablowe. Jeśli dalej jest nam mało, możemy dołożyć sobie moduł LTE. I to możemy zrobić zawsze i w każdej chwili. Nie musimy, tak jak w innych centralach, w innych systemach, kupywać od razu z wyposażonej centrali w konkretny moduł i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dowolna chwila i nie będzie problemu z Neo IP. Dokładając ten moduł, robimy Neo LTE IP. Jeśli mamy więcej urządzeń, również możemy to zasilić z zasilacza PSR Eco 5012. Jego pokażę przy okazji następnego filmu przy centrali tej większej Neo LTE IP64. Natomiast ma dedykowana centrala również złącze, żeby ten zasilacz podłączyć, więc możemy sobie spokojnie to tutaj podłączyć. Natomiast centrale z zasilaczem już wbudowanym mają tutaj miejsce na podłączenie z transformatora zmiennego zasilania. Troszkę inny tu jest układ. Jeśli chodzi o tą małą centralę, Ropam Neo IP. Obsługujemy ją z manipulatorów albo dotykowych 4-calowych, 4,3 cala, albo klawiatur również takich dotykowych 4,3 cala. Tutaj nie jesteśmy w stanie jakby podłączyć manipulatora 7-calowego. 7-calowy jest przewidziany do tych większych central Neo LTE IP 64. Natomiast modułów, tak jak powiedziałem, możemy dołożyć po dwa takie 8-wejściowe bądź 8-wyjściowe, ewentualnie jeden jeszcze taki bezpośrednio po tasiemce. Możemy obsługiwać system również za pomocą pilotów i modułu RF4C, to jest po magistrali tak jakby odbiornik tych pilotów. I teraz tak, centrala ma jedną magistralę, tak na dobrą sprawę większa ma dwie, ale to jest dla nas wystarczające. Ma wejścia dwóch czujek temperatury, 8 wyjść, 8 wejść, to już powiedziałem. I powiem szczerze, gdyby na ten moduł były dedykowane jakby, żeby to można było zamontować w dedykowanych slotach tutaj, przecież tu się by spokojnie zmieściło, powiedziałbym bez wad. Natomiast to jakby jest no, delikatnie trochę jakby wadą, bo trzeba z tym kombinować. Switcha w tej obudowie możemy stąd wyjąć, włożyć go w drugie miejsce. To, co wyróżnia jakby Ropama z tych naszych klasycznych systemów, to jest właśnie magistrala 485, czyli musimy ją, że tak powiem, terminować, pokazać, gdzie jest koniec tej magistrali i tak dalej, ale to wszystko mówimy w kursie. To, co też wyróżnia, to jest rozłączane zaciski zarówno na modułach, jak i na centrali. W momencie, kiedy, no umówmy się, to jest tylko elektronika, coś by nam się uszkodziło, nie wypinamy całej tej sterty przewodów, które gdzieś tam skrupulatnie podczas instalacji upychamy, tylko wyjmujemy sobie kostki i szybki demontaż, szybki montaż po powrocie, nie trzeba się w kabelkologię zagłębiać, co tam było, gdzie podłączone. Także to jest bardzo duży plus. Idealnie sprawdzało się mi osobiście to w systemach automatyki, gdzie większość właśnie działa na tych kostkach i płyty też zdarzało się, że padały, więc do serwisu, żeby wysłać płytę, to nie trzeba było wszystkiego rozkręcić i później wszystkiego od nowa skręcać. Także taki plus. Jeśli chodzi o manipulatory, to ten system może ich mieć 4.
System dzieli się na dwie strefy, w każdej możemy wydzielić strefę nocną, więc tak jak powiedziałem, do zwykłych domków jednorodzinnych spokojnie jest to wystarczające i fajnie się sprawdza. Jeśli chodzi o automatykę domową, również mamy tu jakby możliwość podziałania, natomiast no nie aż tak bardzo jak na tej większej centrali. To jest taki, umówmy się, do prostszych systemów, kilkanaście czujek albo kilka czujek, kilka kontaktronów, jakieś tam gdzieś zapalanie światła czy coś, to spokojnie. Natomiast termostat również ma jeden, w razie czego możemy się bawić jakby w sterowanie temperaturą, czy tam włączaniem, wyłączaniem pieca przy określonych parametrach. Także jakby nie było, ten system jest już pozwala nam na dużo, natomiast jeśli ktoś potrzebuje więcej, ta większa centrala, którą omówimy w kolejnym filmie, daje już możliwości naprawdę zdecydowanie, zdecydowanie większe. I teraz tak, mamy tych modułów, można powiedzieć, bez liku. Wi-Fi w momencie, kiedy włączamy lanowskie połączenie po przewodzie, wyłączamy, więc zostaje nam to i LAN ma priorytet przed GSM-em, przed GPRS-em. GPRS jest tak jakby wsparciem dla tego połączenia, no bo chodzi o koszty, prawda? To nam za darmożkę praktycznie leci, a to za wszystko musimy zapłacić. Natomiast w momencie, kiedy to nam znika, przechodzi na moduł GSM, aczkolwiek no i tak trzeba kartę utrzymywać. Także jakby nie było, możemy nie korzystać z Wi-Fi, możemy nie korzystać z LAN-u, możemy w przypadku tej centrali już z wbudowanym bądź rozbudować ją o moduł LTE, korzystać tylko i wyłącznie z modułu GSM. Pełna dowolność i ta elastyczność mi się bardzo podoba, bo nie jesteśmy skazani na wymianę centrali, bo chcieliśmy IP, nie sprawdziło nam się, a GSM pewnie by poszedł i niestety nie mamy opcji dołożenia, tak jak u konkurencji, więc co nam zostaje? Wymienić centralę. Tutaj zawsze możemy skorzystać z tego, co mamy akurat w zasobach, albo wyposażyć i korzystać z tego, co mieć możemy. Mała obudowa, mały akumulator, więcej tutaj już naprawdę nie upchamy. W tych większych modułów to nie sądzę, żeby nam się udało tu upchać chociaż jednego, bo na pewno się nie zmieści. Trochę słabo, bo tutaj jest taki dedykowany jakby taka kieszeń, natomiast no nie na te moduły. Niestety. To tyle, jeśli chodzi o taką, powiedzmy, teorię, co ta centrala może i do jakich systemów. Cała reszta, konfiguracja, podłączenie wszystkiego i tak dalej w szkoleniu. Może jeszcze tylko powiem, że akurat system jest bardzo, można powiedzieć, elastyczny, bo również nie musimy dokładać modułów, jeśli zabraknie nam powiedzmy dwie czy cztery linie, a mamy manipulatory dotykowe, w każdym możemy po dwie jeszcze linie dodatkowo podłączyć, więc nie musimy zaraz biec po moduł, tym bardziej, że nie ma bardzo miejsca, żeby go tu włożyć. Nie wiem, czy powiedziałem, moduł również występuje, moduły wejść i wyjść również występują w obudowie na szynę DIN, więc tutaj tak naprawdę, jeśli chodzi o Ropama, mamy dwie linie central, moduły i wszystkie występują albo na takich płytkach, albo w obudowach. No, to są dokładnie na takich samych płytkach, to są te same płytki zamknięte w obudowach właśnie takich plastikowych jeszcze na szynę DIN. Także sprzętu, jak otworzymy sobie jakiś katalog, czy nawet na stronę Ropama wejdziemy, jest naprawdę bez liku i łatwo się gdzieś tam pogubić. Natomiast centrale są dwie. Jest mała i duża. Jest mała bez zasilacza, wtedy dokładamy zasilacz, mała z zasilaczem, wtedy dokładamy transformator i takie same dwie wersje, czyli mała z zasilaczem bądź bez zasilacza w obudowie na szynę DIN i wtedy wkładamy ją do już innej obudowy, takiej powiedzmy podobnej do elektrycznej, również w ofercie producenta takie są. Jakby mnie to nie przekonuje, ja zawsze działałem na takich zwykłych płytkach, na zwykłych skrzynkach alarmowych, jakby do tego jestem przyzwyczajony, dlatego też nasze szkolenie jest prowadzone na tym sprzęcie takim klasycznym. I oczywiście którekolwiek medium nie wybierzemy, mamy do dyspozycji aplikację mobilną Ropam Neo, która również działa fajnie, nie potrzeba żadnej subskrypcji. Kiedyś był jakiś taki moment słabości chyba producenta, natomiast dzisiaj jest to wszystko udostępnione za darmo, można z tego korzystać do woli. Co istotne również dla niektórych, nie trzeba kupywać żadnego przewodu do programowania. Mamy tutaj przez USB mikro, więc spokojnie myślę, że w zasobach każdego taki przewód się znajdzie. Natomiast też warto pamiętać, że są przewody, które są tak naprawdę tylko, często dostajemy w kompletach, dostawaliśmy, bo to się robi już taki standard niepopularny, ale często dostawaliśmy przy ładowarkach. One niestety tak jakby transmisję mają tylko jednokierunkową, czyli ładują, ale nie przesyłają nam transmisji w drugą stronę, więc no, nie każdy przewód USB mikro się będzie nadawał, ale jeśli masz taki przewód, który działa w dwie strony, to inwestycja w kabel typu 100 zł czy ileś odpada przy tym systemie. Także Szczerze polecam, zapraszam w razie gdybyś chciał posiąść wiedzę do naszych szkoleń online. Nie wiem, czy uda mi się jeszcze we wrześniu wrzucić to szkolenie. Mam nadzieję, że tak. Jeśli nie, zaraz z początku następnego miesiąca powinno się ono pojawić. Ogólnie, jeśli czujesz potrzebę zgłębienia wiedzy z jakichś systemów, myślę, że znajdziesz je na naszej platformie. Jeśli jeszcze ich nie znajdziesz, niebawem tam się pewnie pojawią, bo mamy ciśnienie, żeby mieć szkolenia na wszystkie systemy dostępne na naszym rynku. Zapraszam serdecznie na naszą platformę system-alarmowy.online. Tam znajdziesz wszystkie szczegóły, nie tylko szkolenia online, również możesz skorzystać ze szkoleń stacjonarnych, jak również możesz zaczerpnąć wiedzy okołoinstalacyjnej, nie tylko jak coś podłączyć, jak coś skonfigurować, jak po prostu postawić system, ale jeśli chciałbyś wejść na rynek instalatorski, całą moją wiedzę z przeciągu 25 lat, czyli z ćwierć wieku, możesz, że tak powiem, za drobne grosiwo nabyć i nie 25 lat spędzając na błędach własnych się uczyć, tylko w przeciągu kilkunastu, no umówmy się, kilkudziesięciu godzin, że tak powiem, tą wiedzę jakby pochłonąć, żeby być mądrzejszym na starcie. Zapraszam serdecznie. Cześć!